LEGO Piraci 70412 Żołnierska forteca. Przeznaczony dla osób w wieku 6-12 lat. W zestawie znajdziemy 5 minifigurek wraz z bronią i akcesoriami. Gubernator, córka gubernatora, żołnierz, dwóch piratów. Forteca żołnierzy o wymiarach 19 cm wysokość, 23 cm szerokość, 12 cm głębokość, w której znajduje się więzienie z funkcją wybuchu, sprężynowe armaty, palmy, duża flaga. Łódź piratów ma wymiary 4 cm wysokość, 11 cm długość, 4 cm szerokość i ma wiosła, flagę piracką oraz armatę sprężynową. Bronie w zestawie to dwie szpady, dwa pistolety, złoty pałasz oraz muszkiet. Zestaw składa się z 234 elementów. Trzeba udaremnić atak na fortecę żołnierzy. Sprawcą tego jest pirat, który próbuje uwolnić z więzienia swojego kompana, a potem wspólnie ukraść skarb. Szybko jednak zostają spowolnieni przez ostrzał z armaty, którą dowodzi jeden z żołnierzy. W tej trudnej akcji wspiera go gubernator wraz z córką. Trzeba zatopić łódź piratów i usadzić ich razem tam, gdzie powinni być, czyli w więzieniu. Ta przygoda może skończyć się również inaczej. To zależy tylko i wyłącznie od Ciebie. Możesz także połączyć ten model z LEGO Piraci 70410 Żołnierski Posterunek, by móc przeżyć jeszcze więcej pirackich przygód. Pamiętaj, że jedynym ograniczeniem jest Twoja wyobraźnia.